Łukasz Pracało, 8 kwietnia. Witamy i zapraszamy na wiadomości sportowe. Pogoń Sokół Lubaczów kolejny raz przegrywa. Tym razem katem Lubaczowian był zespół z Morawska, który nie dał żadnych szans gospodarzom, wygrywając 4-0. Już od początku spotkania Płomień kontrolował grę i stwarzał sytuacje bramkowe, które w 12 minucie przyniosły pierwszą bramkę. Po składnej akcji całego zespołu jako pierwszy na listę strzelców wpisał się Marek Pajda. Pierwsza bramka dodała skrzydeł przyjezdnym, którzy 10 minut później zdobywają drugą bramkę. Po dośrodkowaniu z rzutu wolnego do bramki Łakomego głową trafia Marcin Gołębiowski. Lubaczowianie nie potrafili odpowiedzieć na strzelone bramki i to oni na przerwę schodzili przegrani. Druga połowa to kolejne ataki zawodników z Morawska. W 53 minucie podanie Pajdy wykorzystuje Skiba i rywale prowadzą już przewagą trzech bramek. Trener Lubaczowian w odpowiedzi na stracone bramki wprowadził trzech świeżych zawodników, jednak to nie pomogło przeciw świetnie grającej w tym dniu drużynie Płomienia. Goście na koniec dołożyli jeszcze jedną bramkę, której autorem był ponownie Marcin Gołębiowski, wybrany zawodnikiem meczu. To druga porażka z rzędu zespołu z Lubaczowa w bieżącej rundzie, a bilans bramkowy to aż 2-10. Możliwość na szybką rehabilitację już za tydzień w Zadąbrowiu, gdzie MKS zagra z LKS Wesoła. No nie przyjmie tej piłki tylko.
Zobacz, jak mu wysunął pięknie. Ja, no wyjdź! Za późno wyszedł już jeszcze, nie? Za późno wyszedł. Był wyszedł szybciej, kurde, to...
W miniony weekend rozegrana została 15. kolejka spotkań lubaczowskiej A-klasy w piłce nożnej. Na fotel lidera wrócili po tygodniowej przerwie Czarni Oleszyce. W najciekawszym spotkaniu kolejki Roztocze Narol podejmowało na wyjeździe Granicznych Krowica. Mecz był bardzo zacięty, co pokazuje chociażby ostatnie 15 minut spotkania, w którym padło 4 bramki. Ostatecznie drużyny zremisowały 3-3. Potknięcie Narola wykorzystali zawodnicy z Oleszyc, którzy wygrywając w Baszni Dolnej z Huraganem 2-0 po tygodniowej przerwie wrócili na czubek tabeli. Największą niespodzianką kolejki było zwycięstwo Błękitnych Futory w Młodowie 1-0. Kolejny raz Punkty straciła trzecia w tabeli po rundzie jesiennej drużyna z Horyńca Zdroju, remisując tym razem na wyjeździe z Gwiazdą Wielkie Oczy 2-2. W pozostałych spotkaniach Start Lisie Jamy przegrał przed własną publicznością 1-0 z Czerwonymi Cewków. Piast Antoniki wygrał u siebie 4-1 z Juwenią Cieszanów, a Wiktoria Stary Dzików pokonała Roztocze Ruda Różaniecka 4-1. W niedzielne popołudnie na stadiony wybiegły drużyny z lubaczowskiej B-klasy. W pierwszych wiosennych spotkaniach nie zawiodły drużyny z czołówki tabeli. Najwięcej bramek kibice mogli zobaczyć w Wólce Krowickiej, gdzie tamtejszy gospodarz rozgromił Unię Łukawiec aż 8-1. Ursus Dachnów pewnie wygrał 4-1 z ostatnią w tabeli drużyną z Zalesia. Walter Opaka pokonał 3-0 LKS Ryszkową Wolę. Leśnik Płazów wygrał 4-1 z Zalewem Stary Lubliniec, a Dąb Cetula pokonał na własnym terenie 3-1 Tanew Wolę Wielką. LKS Zabiała Stare Sioło pauzowało w tej kolejce. W sobotę 5 kwietnia rozegrano 15. kolejkę Jarosławskiej Ligi Okręgowej w piłce nożnej juniorów starszych. Nasz powiat w tych rozgrywkach reprezentują drużyny z Oleszyc i Lubaczowa. Czarni Oleszyce podejmowali na własnym stadionie drużynę z Roźwienicy. Młodzi z Oleszyc w całym meczu przeważali, jednak nie potrafili tej przewagi zamienić na bramki i ostatecznie zremisowali 0-0. W drugim spotkaniu wicelider Pogoń Sokół Lubaczów podejmował KS Wiązownicę. Przyjezdni zdołali postraszyć gospodarzy, strzelając jako pierwsi bramkę, jednak młodzi z Lubaczowa szybko się obudzili i wygrali całe spotkanie 3-1.
Dobra piła. Bardzo ładnie. Brawo.
W miniony czwartek odbyło się losowanie grup do udziału w pierwszej amatorskiej lidze badmintona o Puchar Burmistrza Miasta Lubaczowa oraz prezesa Podkarpackiego Związku Badmintona w Rzeszowie. Do turnieju zgłosiło się 31 mężczyzn i 15 kobiet. To wszystko w dzisiejszym serwisie. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy za tydzień.